Cześć, ja nazywam się D J Refresh, a to jest D J Channel. Dziś w nieco innych okolicznościach, a to dlatego, że zabieram Was na trzy moje imprezy, które zagram po kolei. Trzy przyjęcia weselne razem z moją firmą Event Boutique. Będzie to taki spontaniczny, trochę randomowy odcinek i postaram się przy tej okazji dać Wam kilka ciekawych porad i wskazówek. A wskazówka numer jeden to taka, że przy takim maratoniku ja zawsze zabieram możliwie jak najmniej sprzętu, tak żeby nie było żadnych zbędnych rzeczy, które będą mi się walać podczas montażu i demontażu. Tutaj priorytetem jest przede wszystkim to, żeby jak najszybciej się zamontować i zdemontować, żeby ekipa była jak najbardziej wypoczęta, bo moim zdaniem każde pół godziny snu będzie miało lepszy wpływ na daną imprezę niż jakieś dodatkowe e, rzeczy związane ze sprzętem, jakieś oświetlenie czy, czy większe nagłośnienie. Oczywiście sprzęt y, będzie tak czy inaczej y, dosyć fajny i będzie dostosowany do wielkości sali, do ilości gości, natomiast y, nie będzie tutaj żadnych fajerwerków takie, które po prostu spowodują, że nasz montaż i demontaż trwałby znacznie dłużej. Plan jest taki, żeby za każdym razem montować się w nie więcej niż godzinę, a demontować w jakieś czterdzieści minut. Mam nadzieję, że taka formuła Wam się spodoba. Zapraszam do odcinka. Na pierwszy ogień idzie Willa Julianna. Tutaj dance floor nagłośnimy za pomocą jednego z moich ulubionych systemów, czyli Electro Voice z serii E T X. Natomiast oranżerię oraz y, miejsce, gdzie odbędzie się ślub na zewnątrz, standardowo, czyli przy użyciu kolumn Q S C K osiem. Rzeczy, które niezwykle usprawniają montaż i demontaż, to trap oraz wszystkie case'y na kółkach. Generalnie jestem fanem minimalizmu, jeśli chodzi o sprzęt, natomiast wyjątek od reguły stanowi tutaj nagłośnienie, które uważam, że zawsze powinno mieć spory zapas. Nie jestem fanem jakichś systemów słupkowych czy jakichś takich bardzo małych kolumn na małych głośnikach, bo one po prostu nie mają tej mocy i tej jakości, więc ja sugeruję kupić nawet sporo za duży, za mocny sprzęt, niż później obawiać się, że tej mocy będzie nam brakowało.
Dzień drugi, dziś gramy w hotelu Trzy Korony w Puławach. Jesteśmy już zamontowani, więc chodźcie na salę, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Absolutnie najważniejszym elementem naszego setupu jest ten właśnie oto case. Generalnie uważam, że kable są najważniejszym elementem każdego setupu. Na tym na pewno nie warto oszczędzać. Warto mieć fajny system segregowania i spinania kabli. Jesteśmy już w trzecim miejscu, tym razem Zacisze Pomiechówek. Piękna lokalizacja i super miejsce na przyjęcie weselne. Po drodze musieliśmy zajechać do magazynu, żeby wziąć więcej listew LEDowych, które para młoda domówiła sobie na ostatnią chwilę. Nagłaśniamy też ceremonię ślubną na zewnątrz, a później przeniesiemy się do środka i pokażę Wam, jak wygląda sala.
Come on, sing with me. Hey, body, I sing you remember. Dancing in September, body, I never was a